Kolejny dzień rozpoczyna się niezbyt fajnie. Miałem wymienić kapcia, który ponownie wczoraj nawiedził mój rower, ale śruba, która trzyma koło, wyrobiła się na tyle, że nie jestem w stanie jej odkręcić. I tutaj nawet pożyczyłem od ziomeczka, którego śpię, zestaw bitów, cokolwiek, nic nie pasowało. Dziś jest niedziela i nie mam gdzie do serwisu tego zanieść. Także najprawdopodobniej będę uziemiony przez jeden dzień tutaj. Mega słabo. Nie udało się ściągnąć koła, więc stwierdziłem, że wyciągnę samą dętkę. Bo ogólnie znalazłem tutaj takie gównienko, które siedziało. Wyciągnąłem to i teraz szukam tego miejsca. Załatam i może będzie działało. Zobaczymy. Szmata zaklejona. I teraz czekamy z pół godzinki, czy będzie tak samo, czy coś się polepszy. Daję sobie pół godzinki i idę się wykąpać. Więc tak, koła nie dało się ściągnąć przez tą śrubę, ale z założoną oponą, założonym kołem na rowerze ściągnąłem oponę, wyciągnąłem dętkę, znalazłem dziurę, zakleiłem, ale było wszystko w porządku, dopóki nie ruszyłem. Ruszyłem teraz, zrobiłem 3 km i znów mamy praktycznie flaka. Także będę chyba pompował co 3 km i jechał dalej. Zobaczymy, jak daleko mi się uda zajechać. Znalazłem kawałek cienia w jakimś tunelu, bo dzisiaj jest znowu z 35 stopni. Tragedia. Kolejny update z trasy, za mną 20 km. Pompowałem koło, nie wiem, chyba z 4-5 razy. Ogólnie nie dość, że no strasznie słabo się jedzie, wolno, zamula te tylnie koło, czuję to, nie ma tej prędkości. To jeszcze w ogóle na zakrętach, jak jest mało powietrza, to mam tak słabą przyczepność i po prostu przed chwilą na zakręcie się nie wyrobiłem i wjechałem w pole, bo ten tył jakoś tak mi, nie wiem, chybocze strasznie, jest tragedia, nie? No, z pompeczka znowu w rękę i znowu trzeba pompować. No nie wiem, przyjechałem 20 km, to i przejadę 130 myślę, ale zajmie to bardzo dużo czasu, a już jest grubo po 14, może już jest 15, więc jest tragedia ogólnie. I jeszcze te słońce, Jezus, serio, jest tak gorąco. Mam wrażenie, że jeszcze gorzej niż wczoraj i przedwczoraj.
No i na Węgrzech jest też sporo właśnie pól z winogronami. Sporo tego już. Słoneczniki i winogrona to chyba dwa najczęstsze rodzaje, które występują tutaj na polach. No ja lecę dalej. 50 km za mną. 10 razy już pompowałem koło. Ale idziemy dalej. Jestem świadomy, że chyba tych 130 dzisiaj nie zrobię. Dlatego znowu będzie dylemat, gdzie spać. I szukanie na ostatnią chwilę miejscówki do spania. Ale jakieś 10 km zrobię sobie dłuższy przystanek. Ja chyba pomyślę nad tym, gdzie dzisiaj będę kimał i dokąd chcę dojechać. Jeszcze trochę i słoneczko będzie zachodziło pewnie. Ale to dobrze, bo jest znowu serio makabryczna gorączka. Kolejna przeprawa przez taki most jednokierunkowy, znaczy jednokierunkowy ze światłami. Z 2 dni temu też przez coś takiego już się przeprawiałem. Trzeba poczekać po prostu na swoją kolej i można śmigać. O, jestem padnięty. 67 kilometr. Masakra. I koło co chwila, o, jak widać, tlaczysko. Widzowie, nie wiem, o co chodzi dzisiejszym dniem, ale już wam mówiłem, że zgubiłem jednego laczka i jeżdżę tylko z jednym, nie wiem po co w sumie, że mam flaka. A tutaj, jak widzieliście, miałem taką reklamówkę. Wcześniej miałem dwa buty, a teraz reklamówkę, bo jak padało, to po prostu schowałem buty, nie? I się zatrzymałem, bo chciałem wodę, patrzę, a tu jest tylko jeden but w środku. A gdzie jest drugi? Nie wiem. Ja pierdzielę. Sakra. <laughs> Dobra, jednak nie jest tak źle, patrzcie. Idę, patrzę i tam leży ten but. Muszę szybko biec, bo za chwilę te samochody będą, a w tych butach się biega okropnie. Ale patrzcie. Nie wiem jakim cudem, ale mi tu wypadł. Dobra. Więc chociaż buty mam dwa. Zajebiście. Witam z wnętrza mojego namiotu. O, właśnie widzicie, jak się pięknie błyska. Dziś śpię w namiocie, zrobiłem 75 km. 18 razy bodajże pompowałem koło. Tutaj to wisi sobie mój ręcznik. Chociaż i tak nie wyschnie, bo właśnie rozpoczyna się burza, zaczyna padać, więc Mam nadzieję, że mi po prostu namiot nie przecieknie. O, tutaj widzicie rower. O, tu mam taką wentylację. Rower mój sobie zawiązany o sznurki, bo w ogóle okazało się, jak pierwszej nocy przygotowywałem sobie namiot, to okazało się, że nie mam 4 śledzi, także też niezbyt fajnie. No i co, już tak sobie siedzę, wypiję sobie piwko zero za chwileczkę, coś jeszcze zjem i idę w kimę, bo jutro rano trzeba szybko wstać i ogarnąć naprawę roweru. Witam, witam. Dzisiejszy dzionek rozpoczynamy na polu kempingowym. Ja akurat jestem po serwisie łańcucha i napędu, jak każdego dnia. Ogólnie powinienem to robić wieczorem, żeby ten łańcuch sobie zdążył przesnąć troszeczkę. No ale wczoraj jak zajechałem, to akurat była burza, padało, więc i tak było bez sensu, bo rower stał na zewnątrz. No jak widzicie, nałożyłem na każde ogniwko po kropelce wosku. Ogólnie mega polecam ten wosk, jest naprawdę fajny. Patrzcie, kaseta i tak dalej, jest naprawdę wszystko w fajnej czystości, pomimo już kilkuset kilometrów. No i teraz będziemy nakładać równomiernie na całą resztę kasety, na wszystkie zębatki. Także ona się równomiernie porozkłada. No i tak to wygląda po... Jeszcze troszeczkę jest, damy temu wyschnąć. Ale zobaczcie na ten flaczek. Cała noc. Powietrza zero. Ja się muszę spakować do końca i będę leciał do jakiegoś serwisu rowerowego w tym mieście. Mam nadzieję, że tutaj mi pomogą. A jak nie, no to znowu pompowanie i jechanie aż do jakiegoś większego miasta. No widzowie, ciąg dalszy niepowodzeń. Jestem pod pierwszym serwisem rowerowym. Dziś ma zamknięte, chociaż jest poniedziałek. Szukamy dalej. Zdenerwowanie sięga zenitu. Kolejny serwis rowerowy, kolejny zamknięty. Nie wiem, muszę sprawdzić, może dziś jest jakieś święto. Ale ruch na ulicach jest. Lidl jest normalnie czynny. Nie wiem, o co tu chodzi.
No i dobra, do trzeciego sklepu rowerowego, serwisu nawet nie jadę, bo spotkałem przed chwileczką takiego ziomeczka na rowerze sobie jechał. Akurat dobrze mówił po angielsku, to się z nim dogadałem. Dowiedziałem się, że dzisiaj i jutro jest święto na Węgrzech i będą otwarte tylko właśnie takie sklepy jak Lidl i tak dalej, a wszystkie inne takie mniejsze działalności typu serwisy rowerowe, jakieś fryzjerzy i tak dalej, to wszystko będzie pozamykane. Dziś i jutro. Także jeszcze 2 dni czekają mnie pompowania i jechania. Super, świetnie. To u góry wygląda jak mech, a to jak budyń trochę. Mam nowe laczki z Lidla, Parkside. No bez szału z nadzieniem, no. No i większość Węgier tak wygląda, że pola, lasy, nudno, płasko, ale w sumie to dobrze, bo z tym kołem nie dałbym rady mocniejszego tempa mieć, ani jakichś przewyższeń. Także tyle dobrego. 53 km za mną. Czeka mnie kolejne pompowanie. Jeszcze troszeczkę wody mi zostało. Muszę za chwilę znaleźć jakiś sklep, bo już mi się kończą zapasy wody. I niezmiernie, nierozłącznie upał. Upał jest okropny. 35 stopni. Jest naprawdę tragedia. Jeszcze te koło tak mi ciąży. Nie mogę ani szybko jechać. Co chwila, co 5 km jakieś muszę dopompowywać. Nie, no strasznie jest, serio. Ogólnie polecam tego lodzika. W Polsce jest tylko w wersji karmelowej, ale też jest bardzo dobry. Tutaj czekoladowy też jest niczego sobie. Jest kurwa tak gorąco, serio, aż się trochę źle czuję. Wziąłem sobie piwko, wodę, bo już mi się skończyła. Ale pierwszy raz czuję taki zjazd straszny. Jeszcze te pompowanie co chwila koła, to jest tragedia. No, chyba się udało, znaczy mam nadzieję, że się uda. Ja jem sobie bananka, odpoczywam. Znalazłem jedyny otwarty serwis rowerowy w Szeged. Dojechałem tutaj chwilę temu i zacząłem dzwonić po wszystkich, bo na Google Maps wszystkie miały status, że otwarte. No ale dzisiaj przez te święto właśnie nie były pootwierane. Panowie się zajmują moim rowerem. Ja mam chwilę czasu na odpoczynek.
No i 70 km tak zrobiłem dzisiaj. Pomimo tego pompowania koła. No i moi drodzy, zostałem bez niczego. Znaczy, kupiłem sobie tylko nowe łyżki do wymiany opony, znaczy do wyciągnięcia opony, bo tamte plastikowe mi się złamały. I co? Panowie powiedzieli mi, że nie mają odpowiedniego sprzętu, żeby odkręcić tą śrubę, no bo jest wyrobiony gwint. Znaczy gwint, tu jest wyrobiona, nie? I po prostu nie zrobią mi tego, bo też nie mają nowej. Mogliby tą wyciągnąć, ale by musieli ją rozwalić i nie mają nowej śruby. A jak poprosiłem ich, żeby mi po prostu załatali profesjonalnie tą dętkę, powiedzieli, no, że niestety nie mają czasu i że to zajęłoby bardzo dużo, dużo czasu i tak dalej, a niedługo zamykają. Nie wiem, 70 km zrobiłem dzisiaj. Jadę chyba sobie do tej Serbii, bo jeszcze mam, właśnie w sumie nie wiem, muszę sprawdzić. Miałem coś zjeść, usiąść się, ale jak się usiadłem, to zacząłem dzwonić po serwisach rowerowych tutaj i oni jako jedyni odebrali, otworzyli. I w sumie to nie polecam. No i wychodzi na to, że to moje ostatnie chwile na Węgrzech. O, nawet ładny zachód słońca. Jak będę wspominał Węgry, mega nudno. No ale płasko, więc dosyć spoko, fajnie się jechało, ale nudno. No i niestety te nieszczęśliwe koło, śruba, to wszystko się wydarzyło tutaj. Nawet w serwisie nie dostałem pomocy, także lipa. No ale cóż, mam nadzieję, że Serbia będzie bardziej łaskawa i w końcu tam mi szczęście dopisze. No i to tyle, zostawiam was z widoczkiem na zachodzące słońce na Węgrzech. No i widzicie, Węgry coś mi nie sprzyjają. Mówię, że zostawiam was zachodzącym słońcem, a tu nagle krzaki. Ach. No i ogólnie Serbia będzie pierwszym krajem spoza Unii Europejskiej, do którego wjeżdżam. Także mam nadzieję, że wszystkie formalności będę miał dopełnione. W sumie wiem tylko tyle, że można wjechać na dowodzie. Dowód mam. Jest on. Kurde, coś mi z tyłu haczy. Jest on ważny. Także mam nadzieję, że będzie ok. No, przekonamy się za chwilę. Dobra, tak jak myślałem, zawsze muszę coś odjebać. Okazało się, że granica już jest dzisiaj zamknięta. Pan mnie zapraszał na jutro na 7 rano. Jest kurwa 19. Chuj mi w dupę. Granicy nie przejechałem, bo była zamknięta. Ale spotkałem bardzo uprzejmego ziomeczka, który pokazał mi taką miejscóweczkę. I sobie dzisiaj tu prześpię na dziko. I przy okazji pomaga mi troszeczkę Przy ściąganiu koła użyczył mi swoich łyżek do ściągania koła, z którymi poszło mi dobrze. Teraz czekamy, aż wyschnie klej i będę dalej działał. Mały burdel tu zrobiłem, bo szukałem rzeczy, co nie było wcale takie łatwe. No i mam nadzieję... A, bo w ogóle zobaczcie, gdzieś tutaj gdzieś chyba była... O! Tu jest dziura, którą zakleiłem wczoraj, a tu powstała nowa i dlatego mi powietrze spieprzało, ale była tak minimalna, że sprawdzaliśmy to pod wodą, która się o tutaj wylała. Także tak sobie radzimy. Chyba po ciężkiej batalii mamy sukces, ale nie było jednej dziury, tylko były dwie, okazało się. No tak już od 15 minut cały czas trzymam to samo ciśnienie, więc mam nadzieję, że mogę chować oponkę i rano jak się obudzę, to będzie dobrze. W ogóle patrzcie. Śpię sobie, pokazywałem wam przed chwilą jak, nie? Tutaj sobie pan sobie chrapie, a ja mam tam namiot. Dobra, już w namiocie. Śpię sobie na takim troszeczkę, no na dziko w sumie. Tam jest, tam gdzie robiłem ten rower, to w ogóle jakiś koleś sobie śpi na ławce. Mam resztkę wody, do jutra tyle mi zostało i dzisiaj stałem pod ciężkim znakiem zapytania, czy chcę mieć czyste zęby na noc, czy chcę mieć rano coś do picia. No i wybrałem, że chcę się jutro napić. Także takie dylematy czasami w podróży są. Trochę się niebezpiecznie tu czuję, bo no jakoś tak, nie wiem, co chwilę coś tam słyszę. Nie wiem, czy to jakaś zwierzyna, czy ktoś tam łazi, no ale mniejsza z tym. Z całym dobytkiem, rower tam z tamtej strony przywiązany do namiotu i idę w namiot. Zmęczony już jestem. Jest pierwsze 10. A jutro w końcu Serbia. A i zapomniałem taki fun fact. Dzisiaj pierwsza noc bez prysznica. Jedynie chusteczki nawilżające musiały wystarczyć. No, czasami tak bywa. No i tak prezentuje się miejscóweczka, w której dzisiaj kimałem. Tutaj miałem namiot. Ja już gotowy. Opona cała. Dwie dziury zaklejone. No i ruszam z kolejną próbą przekroczenia węgiersko-serbskiej granicy. Już blisko przekroczenia granicy. Mam nadzieję, że dzisiaj się uda, bo i pech z opuszczeniem węgierskiej granicy mnie również opuści. Zobaczymy.
Tym razem udało wjechać się do Serbii. Ja już jestem po małych zakupach, kupiłem coś na śniadanie, bo jeszcze dzisiaj nic nie jadłem. Szukam sobie teraz jakiegoś miejsca, w którym mógłbym się zatrzymać i sobie coś zjeść. O tyle spoko, że mogłem płacić kartą w tym sklepie. No i co? Lecę dalej. Godzina 10, ja jem jakieś ich pieczywo z serem. Tam był sobie sklep. No spójrzcie tutaj. Jest taka jakby, nie wiem jak to nazwać, przypadkowo tam wszedłem, ala karczma, coś takiego. Takie miejsce spotkań, gdzie można piwo kupić. No jest za 5 dziesiąta. Panowie już tam piwko robią. Ja muszę sobie ogarnąć, dokąd chcę dzisiaj dojechać. Mam nadzieję, że to koło jak trzyma, tak będzie trzymać. No i ruszam dalej za chwilę. Wczoraj nie miałem gdzie się wykąpać. To dzisiaj chociaż zaliczę sobie plażę nad rzeką. 5 dyszek za mną. Zrobimy sobie mały odpoczynek. Czekam na pizzkę. Zjem sobie i będę ruszał dalej. Chciałem zrobić 3 dyszki chociaż ciągiem, bo dzisiaj mam do zrobienia 130, bo czeka na mnie nocleg. Nie pamiętam gdzie. Te miejscowości wszystkie są takie dla mnie obce totalnie, że słabo się przygotowałem, jeśli chodzi o jakąś taką geografię tutejszą. No ale no nawigacja jest, sobie jakoś ogarniam. Dziś mega mało nagrywam w drodze, bo jest okropny wiatr. Jak nie trzymam kierownicy dwoma dłońmi, to jest naprawdę ciężko. A poza tym dużo dzisiaj jeżdżę po właśnie dosyć ruchliwych drogach, jak ta teraz. Jeżdżą duże samochody mega szybko. Jest to trochę niebezpieczne jednak. Ale już mam 90 km, prawie 89 dokładnie. Koło nadal w porządku. No i sobie tak jadę. Jeszcze około 40 km chyba. Siedzę sobie, wcinam pizzkę, którą dostałem na wynos, bo jej nie zjadłem. Czajcie, widzicie tą taczkę? Jakieś 3-4 km temu mijałem tą panią, szła z tą taczką. Szła sobie z tą taczką.
Dopiero teraz zobaczyłem, że ona ma tam butlę z gazem i ona przyszła tutaj na stację benzynową z tą butlą gazu te 4 kilometry pieszo po ruchliwej drodze, bo tutaj prowadzi na tą stację benzynową tylko taka już ruchliwa droga. Coś ala krajowa, wojewódzka, coś takiego. Ja pierdzielę. Kurde, nie wiem, czy widzicie, o tam daleko. Ta pani właśnie odeszła, bo chyba nie dostała tej butli z gazem. I teraz z powrotem te 4 kilometry będzie musiała wracać. Ja pierdzielę, masakra. A tam jakiś kombajn jeździ sobie żniwa. W pełni chyba. A tam owieczki. A ja jeszcze pizzę jem. Więc tak, dziś śpił takiego Serba, który w ogóle jest obecnie w pracy, ale poinstruował mnie, jak mam otworzyć jego mieszkanie. No i jestem sobie w środku. A jego nie ma, dopiero wraca za 2 godziny, także w ogóle niezłe zaufanie do drugiego człowieka, naprawdę jestem w szoku. Idę się wykąpać, ogarnąć rzeczy i dzisiaj padam, zrobiłem 100 chyba 20 kilometrów, zmęczony jestem mega. Tutaj moje pranie sobie wisi i widok z 7. piętra. Gdzieś w... Kurczę, ta miejscowość jest coś na Z. Ja mam strasznie mega słabą pamięć do tych nazw wszystkich. Dzień dobry w ogóle. No i już na rowerze. W ogóle zobaczcie. Mega fajny patent. Nie spodziewałem się takiego w Serbii. Na przejściach dla pieszych. Bardzo mi się to podoba. Wiadomo, ile będziesz czekał. Lubię takie rozwiązania. Ale jest gorączka dzisiaj znowu. Ja pierdzielę, masakra. W ogóle zobaczcie, nie wiem, o co chodzi, ale tu leży tyle żółtych liści. Jest co prawda środek sierpnia, temperatura makabrycznie wysoka, ale no tu jest od groma już żółtych liści takich, jakbyśmy mieli, nie wiem, co najmniej koniec września. Dziwne mega. Jechaliście kiedyś rowerem trzypasmówką? Nie? Ja do dzisiaj też nie. 63 km za mną. Żar z nieba. Lecimy dalej do Belgradu. No i takim oto sposobem dojeżdżam do Belgradu. Sobie rzeczka płynie. Mamy mościk. Chwileczkę temu jechałem po tej dłuższy odcinek po tej trzypasmówce, bo nie było tej ścieżki rowerowej. Dlatego było trochę niebezpiecznie, ale jakoś przeżyłem. Tam widzimy dalszą część miasta i lecimy.
Teraz jest tak, misja w Belgradzie, poszukać serwisu rowerowego. Następnie za Belgradem kawałek, z jakieś 15 km mam nocleg. Także zrobiłem 70 km, chyba jakieś 85, 90 dzisiaj dobijemy. Czujecie, że jestem w kolejnym serwisie i kolejny serwis nie potrafi się z tym uporać? Nie mogę odkręcić jej w ogóle. Mówię im, że można ją rozwalić, a oni, że okej, ale nie wiedzą, jak ją odkręcić.
Czekaj sad, znaš šta ćemo sad? Čekaj, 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 čekaj. Čekaj sad.
Jestem w serwisie rowerowym. Panowie męczyli się pół godziny, żeby śrubę wyciągnąć. Teraz nie mogą spasować innej, więc jest lipa. Czekam sobie z bagażami. Zobaczcie, jak ładnie. Jestem już w Belgradzie. Koło, znaczy koło. Śruba naprawiona, panowie mi wymienili. I ruszam na mój nocleg. Fajnie, przyjemnie jest.